Skandaliczna decyzja w sprawie uchylenia immunitetu panu posłowi Michałowi Wosiowi. Michał Woś nie zrobił nic złego, wszelkie działania prowadził na podstawie przepisu ustawy, który został uchwalony w parlamencie. Chodzi o kodeks karny wykonawczy i nikt nie obalił tego twierdzenia w czasie posiedzenia Komisji Regulaminowej. Michał Woś nie miał żadnej korzyści ani majątkowej, ani korzyści osobistej. Mam wrażenie, że ci, którzy dzisiaj głosowali za zdjęciem mu immunitetu, nawet nie przeczytali tych akt. To jest działanie polityczne, chodzi o przykrycie tego nieudacznictwa tych ludzi, którzy dzisiaj rządzą i którzy w którymś momencie odejdą, oby jak najszybciej. Jestem zdziwiony, że Konfederacja, część osób wstrzymała się od głosu, ale też patrzę z politowaniem na posłów Polskiego Stronnictwa Ludowego. Przyjdzie taki czas, gdzie ktoś będzie dokładnie ten sam mechanizm wykorzystywał przeciwko tym ludziom, którzy dzisiaj chichrają się, śmieją, siedzą w ławach rządowych. Przyjdzie taki czas, gdzie zobaczą, co to znaczy, jak się stawia, jak się uchyla immunitet i prokuratura stawia zarzuty na podstawie artykułu dwieście trzydziestego pierwszego. A to jest taki worek, gdzie każdemu można przypisać, że czegoś nie zrobił albo zrobił za dużo. To jest taki przepis.